No i witam serdecznie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale z Zaginienia Prawa oczywiście. Jak w poprzednim odcinku mówiłem, dzisiaj zaczynamy od tej akcji, którą jest właśnie sprawdzenie, czy tam ten gościu mieszka. Jeżeli tak, to będziemy dzisiaj się po prostu musieli, po prostu będziemy dzisiaj już do niego tam robić to, co mieliśmy robić, ale mówili, już tutaj rozmawiałem z moimi ludźmi i oni mówili, żebym sprawdził, czy tam ktoś jest, czy nie. Więc ja tylko sobie otwieram tutaj bagażnik, wyciągam maskę, tutaj cyk, maska zakładamy i idziemy sprawdzić. Dobra, idę tutaj tak bokiem, bo ja nie wiem, czy tu ktoś ma kamery, czy coś tutaj. O, cyk. I tu chodźmy. Dobra, przez płot przejdę. Cyk. Ja nie będę robił hałasu. Okej, jest tu ktoś, ale to nie jest chyba on, z tego co... No tak, to nie jest on. Widzowie, to nie jest na pewno on. No, to nie jest on, to więc spadamy stąd, nawet nie ma co tutaj patrzeć, bo to nie jest on. Czyli to było jakieś po prostu fake info, to co się dowiedzieliśmy. No ale tak jak mówiłem, no mamy, tak jak mówiłem wcześniej, nie wszystkie informacje, które ja tam znalazłem, muszą być rzetelne, więc mamy jeszcze parę tych lokalizacji jeszcze jest, więc jeśli nie ta, no to kolejna. To nie jest ten gościu, to jest jakiś inny w ogóle, jakiś typ sobie siedzi na kanapie, więc to na pewno nie jest on. Więc musicie szukać dalej. Ja wam te lokalizacje podesłałem, więc jeszcze musicie sprawdzić kolejne. Ale dobra, ja zostawiam tą tutaj maskę, bo nam się już ona nie przyda kompletnie. No i co, my będziemy zmykać, nie wiem jak oni, czy tutaj jeszcze coś siedzą, czy nie, ale my będziemy zmykać do domu, lecimy już sobie odpocząć do naszego mieszkania i widzimy się następnego dnia, jak już po prostu wstaniemy. No i dzień doberek, dzień doberek, witam kolejnego dnia tutaj wraz z Mikolsem. Widzieliście kiedyś Mikols, że palił szlugi? No ja nie widziałem, a dzisiaj widzę, też nie dowierzam, tak jak wy. Ale mniejsza z tym, kończymy te palenie szlugów, bo też niezdrowo, nie można tak dużo palić. Dzisiaj już mówię wam, co będziemy dzisiaj robić. Ale zanim to opłacamy czynsz, oczywiście opłacamy po prostu ten czynsz i chyba na nasze konto wpada 20 dolarów z tego, co mi się wydaje. Jeśli pomyliłem, no to przepraszam was bardzo. No i właśnie, przed chwilą pisał do mnie gościu, ten od tej kradzieży tego samochodu, pisał do mnie parę rzeczy, podobno wysłał mi zdjęcie samochodu i parę jeszcze informacji, więc za chwilę sobie to jeszcze sprawdzimy. No i tak, będziemy jeszcze dzisiaj jechać do Families, bo pamiętacie tych ludzi ostatnio, co oni nam mieli pomóc rzekomo, podczas akcji tej z haraczem, a jednak nam nie pomogli, no to jak wiecie, oni nam nie pomogli, mogliśmy przez to umrzeć, więc dzisiaj po prostu dzwonili do mnie z Families i powiedzieli, żebym ich zabrał na takie mini szkolenie, oni nam powiedzą, co będziemy tam zrobić, gdzie pojechać. No i mam tam jakby niby trochę ich podszkolić, oczywiście oni nam tam jakąś małą sumkę zapłacą za to, ale mam ich przede wszystkim podszkolić tam trochę, żeby oni coś tam nauczyli się i żeby następnym razem takich nie odwalali takich rzeczy. No i dzisiaj też na pewno będziemy tą akcję wykonywać z tą właśnie, żeby się wrobić tego gościa, ale to dopiero później, pewnie prawdopodobnie wieczorem. Oczywiście jeśli nasze ziomeczki, oczywiście jeśli znajdą to ten mieszkanie, gdzie on tam mieszka. No i właśnie, kolega nam tutaj wysłał na telefonie, więc już wam widzowie czytam, co on nam tutaj wysłał, ale zanim to patrzcie, tutaj wysłał nam lokalizację, macie tutaj. I wysłał nam zdjęcie tego samochodu, więc też tutaj macie to zdjęcie. Kurde, no niezłe tutaj jest ten samochód, jest dosyć luksusowy, nie wiem, co to jest dokładnie za samochód, ale no wygląda na taki bardziej luksusowy, więc no miał rację jednak. Tak myślałem, że po prostu ten samochód będzie luksusowy, ale już wam widzowie tutaj czytam, co on po prostu nam tutaj wysłał. Dobra, no to czytam. Cześć Mikols. Prawdopodobnie jak już zauważyłeś, na górze znajduje się zdjęcie oraz lokalizacja samochodu. W wolnej chwili możesz podjechać i zobaczyć lokalizację, żeby podczas kradzieży nie wchodzić na głęboką wodę. A jeśli chodzi o plan, to o to nie musisz się martwić. Kradzież samochodu nie będzie zwykła, będzie to coś bardziej zaawansowanego. Więc nastaw się na to, że podczas kradzieży będzie paru ochroniarzy, parę kamer i tym podobne. Z mojej strony to tyle, za jakiś czas wyślę Ci więcej informacji związanych z planem, a na razie nic nie planuj i czekaj na mojego SMS-a. Okej, ej widzowie, dobra, czyli on ma jakiś plan już, tak jak widzieliście, tak jak słyszeliście, ma już jakiś plan. Okej, my w sumie mamy trochę czasu, więc możemy podjechać tam w to miejsce, które nam wysłał, byśmy sobie już przy okazji zobaczyli, jak to wygląda, więc sprawdzimy. Dobra, wyjeżdżamy już. No dobra, czyli to jest tutaj. Nie wiem, czy ja tu mogę tak wjeżdżać sobie. Trzech ochroniarzy. Dobra, ja po prostu przejadę sobie tutaj, nie wiem, czy mogę podjeżdżać. Dobra, przejeżdżamy. Ej! Ej, on idzie do nas chyba. Dobra, to ja się zatrzymam tu. Co jest? Ja wysiadam. Dzień dobry, co się stało? Coś się stało? Aha, dobra, pytasz się nas, co my tu robimy. No tak. No ja tu przejeżdżam, myślałem, że tutaj normalnie można przejechać, bo tutaj przejechać, a po drugie też szukałem tutaj niedaleko parkingu, więc... A tam jest parking. No to ja nie wiedziałem, to nie wiedziałem. To ja stąd po prostu sobie odjadę, tak?
Mogę... O, przepraszam za problem. Przepraszam za problem, ale no nie wiedziałem. Dobra, gość już sobie tam poszedł, ale dobra, musiałem, widzowie, grać głupa takiego, że nie wiem, że co ja tu robię. Ale chociaż dobrze, że chociaż tyle, że nam nic nie zrobił, ale jeszcze sobie tutaj dookoła podjadę na przykład tutaj, bo on tam mnie nie widzi, więc sobie tutaj podjadę. Dobra, tu już takie pierdoły z tyłu, ale... Ej, mega dziwne miejsce, czemu tyle ochroniarzy tam było? Nie wiem, czy to jest jakieś ważne miejsce, ktoś tam ważny jest, przebywa? Nie wiem. Jeszcze tutaj raz podjadę obok tego i zobaczę, co tutaj jest. No taki, to wygląda na taki jakby hotel, czy coś takiego, ale z tego co wiem, to ten pojazd ma być tam. Tu gdzieś, tu gdzieś po prostu, tu gdzie przejeżdżałem. Bo tam ktoś podobno przyjeżdża tym pojazdem, zostawia ktoś ten pojazd, no nie wiem, jak to działa, ale wiem, że tam ten pojazd podobno ma tam być. Tak jak mówił gość, też będą tam ochroniarze. No więc nieźle, nieźle się porobiło, że tam tyle ochroniarzy, ale będziemy musieli jakoś sobie dać z nimi radę. Też nie możemy mówić od razu, że nie damy sobie rady, bo nawet jeszcze nie próbowaliśmy, ale no grubo. Dobra, to my się już powoli kierujemy w stronę tego Families, ośki. Ale dobra, jedźmy już po prostu tam na ośkę i widzimy się, jak już po prostu tam będziemy. Witam, jesteśmy już w naszym ukochanym miejscu. Klasycznie parkujemy tu, gdzie zawsze. No i idziemy. Dzisiaj Markusa podobno ma nie być chyba, bo on jakieś akcje swoje załatwia. Ale będą inni ludzie, którzy oddelegują nam tych typów. Dobra, wchodzimy do naszego miejsca i okej, są już tutaj ludzie. Więc tak, no jak słyszeliście, dzisiaj ja z wami jadę was coś nauczyć, bo do niczego się nie nadajecie. Taka jest prawda, no i muszę was nauczyć, żebyście się do czegoś nadawali. Dobra, chodźcie już ze mną, chodźcie już. Podobno furka z tyłu nas już czeka. Więc jedziemy po tą furkę. O kurde, ej, jak to jest ta fura? Ej, jo, ej, co jest? Jaka fura! Taką furę dostajemy na akcję? Ej, co jest? Ej, dobra, mówią nawet nam ci ludzie tutaj, że podobno mówili im, że po tej akcji dostajemy, po tej akcji, jeśli oczywiście nauczymy ich dobrze, to dostaniemy tą furę i tą furę będziemy mogli wykorzystywać na akcję. To będzie taka po prostu nasza fura na akcję. Będziemy tą furą jeździć na tę akcję. Kurde, ale kozak! Mega ładna, nie wiem, mega mi się podoba. Dobra, wsiądźmy do środka sprawdzić. Jest tylko jedno miejsce chyba, ale tam z tyłu, tam widzę, że są jeszcze, tu się potem tylko odsunie. A na razie sprawdźmy się, przejedźmy. Za chwilę tu wrócimy do tego typa.
O kurde. Dobra, wracajmy już. O, dobra, przybiegł nawet, więc o tyle dobrze. Dobra, panowie, no to my jedziemy. Tutaj już wam pokazuję tylko, widzę, gdzie jedziemy. Jedziemy tu. Tu, gdzie nas szkolili, sprawdzali, czy my jesteśmy, oczywiście, jeśli pamiętacie. Wsiadajcie do fury, panowie, i widzimy się po prostu, jak będziemy na miejscu. Dobra, tylko sobie tutaj gdzieś parkujemy, powiedzmy, tutaj. No i dobra, chodźmy. Kurde, ta furka mega ładna. Dobra, panowie, to chodźcie za mną. Ja nie wiem, co wy tam robiliście, czemu mi nie pomogliście, bo wiecie, może nie każdy umie strzelać z broni, no ale w tamtej sytuacji akurat mogliście mi pomóc. Nie wiem, co wy robiliście, ale no dobra, chodźmy już po prostu. Mówią, że się zestresowali. Zestresować to się może dzidziuś w przedszkolu, jak mu zabawkę wezmą. A nie wy. Dobra, już koniec gadania, chodźcie tutaj, ustawcie się i będziecie po prostu strzelać do beczek. Ja tutaj tylko ustawię te beczki i będziecie do nich strzelać. Dobra, beczki ustawione. No i tak, panowie, macie tutaj beczki, strzelacie do beczek, macie jeszcze pachołek za trawą, więc jeśli po prostu specjalnie takie lekkie utrudnienie, tak macie to robić w taki sposób, że patrzcie, strzelacie do tych beczek, cyk, cyk, cyk. I po prostu musicie, o, strącić te beczki. Tyle. No i tam jeszcze jest pachołek, też możecie go strącić. I tyle. Dobra, wszystko poprawione, więc możecie panowie strzelać. Dobra, strzelajcie. Ja tutaj będę patrzył, jak wy tutaj strzelacie. Kurde, strzelacie, nie umiecie tego strącić? Ja pierdzielę. Cholera, no ja pierdzielę, co wy narobiliście? Skończcie strzelać. Nie no, ja pierdzielę, strącić zwykłe beczki nie umiecie. Jezus, strzelacie w beczki, no to strącacie je, cyk, cyk, strącona beczka od góry się ten, a nie, że strzelacie i wybuchu. Ja pierdzielę, dobra, jeszcze raz jakąś beczkę tutaj znajdę i dam wam szansę, ale ja pierdzielę, weźcie się postarajcie, bo naprawdę nie chcę wrócić. O, brawo, nareszcie udało wam się zestrzelić, super. No dobra, czyli jako tako z broni umiecie korzystać, tyle mi wystarczyło, po prostu chodziło nam o to, żebyście jakoś umieli obsługiwać broń, więc umiecie obsługiwać. Więc dobra, jeszcze sprawdzimy tylko, jak się bijecie, bo to też jest ważne. Dobra, ty chcesz pierwszy, no to dawaj, zobaczymy twoje umiejętności. Dobra, bijemy się, ale nie... Co jest? What the fuck? Gdzie ten gościu poszedł? O dobra, ej, co jest? Czemu on strzela? Co ty robisz, debilu? What the fuck? Co ty robisz?
Nie strzelaj, idioto. Jego... Widzę na wszelki wypadek ogłuszę, bo... What the fuck? Nie wiem, co mu się stało, że on... Nie wiem, nie wiem. Ej, co jest? Tamten też! What the fuck? O co chodzi? Ej, co jest? Ja pierdzielę, co jest? Tym gościu ciągle do nas strzela. Dobra, nie. Ja muszę od drugiej strony... Nie, musimy go, widzowie, chyba... Dobra, dostał. I co? Dobra, starczy. Ej, dobra, what the fuck, to było mega dziwne. Nie wiem, spadamy stąd z tą furą, bierzemy szybko stąd furę, bo... What the fuck, nie wiem, o co chodzi w ogóle, czemu nagle ci ludzie zaczęli do nas strzelać, what the fuck. Dobra, spadamy już po prostu na Ośkę Families i idziemy tam wszystkim o tym powiedzieć, było mega dziwne. Dobra, jesteśmy, parkujemy sobie tutaj i chodźmy do nich szybko. O, dobra, Mark nawet tutaj jest. Nie, dobra, siema stary, w ogóle what the fuck, co się wydarzyło? W ogóle, no wiesz, ogólnie miałem się zająć tymi typami, co wczoraj był z nimi przypał. No i zająłem się nimi, coś tam chciałem ich nauczyć, coś tam postrzelaliśmy i potem miałem mówić, żebyśmy się pobili, że wiesz, żeby sprawdzić też, czy oni umieją coś się bić. I ja pierdzielę, oni zaczynają do mnie strzelać. Jednego ogłuszyłem, drugiego zastrzeliłem, bo też zaczął do mnie strzelać. Ja nie wiem, czy to byli jacyś podstawieni ludzie, co to w ogóle było. Okej, mówi nam, że no coś tak podejrzewał, że ja pierdzielę. Nie, no to było mega dziwne. Zobaczcie, czekajcie. Mark nam mówi, że coś tam podejrzewał już od jakiegoś czasu, odkąd oni ich po prostu tutaj dali, bo oni się mega dziwnie zachowywali w tym gangu. Ale no inni po prostu, inni jego znajomi z tego gangu nie dawali mu nic powiedzieć, więc po prostu no nie mógł nic zrobić z tym, no i wyszło na jaw. Wiesz, dobrze, że mi się nic nie stało, no ale wiesz, o co chodzi. No dobra, trudno, wyszło jak wyszło. Mówi też, że on, że jeszcze pogada z innymi typkami od niego i tam będą, zobaczymy, o co w ogóle z tym chodziło. No i tak jak mówiłem wcześniej, prawdopodobnie dzisiaj będziemy musieli tą akcję wykonać, żeby wyrobić tego typa. Więc my idziemy sobie gdzieś tutaj usiąść i czekamy po prostu do wieczora. I jeśli już nastanie wieczór, to jedziemy i lecimy wykonać tą akcję. Dobra, witam, witam. Jesteśmy przebrani, noc już nastała, ciemno jak w wiadomo czym. O, ziomeczki już czekają. Mark tak samo. U, policja tam jest? Okej. Dobra, Mark jedzie z nami, więc lecimy, wsiadaj i wpisuj nam GPS-a, gdzie mam jechać. Dobra, zaznaczył 3 km stąd, 3:15, więc lecimy. Dobra, dojeżdżamy. Jesteśmy niestety sami, bo Tam ci ludzie z gangu, którzy mieli jechać z nami, to się po prostu była jakaś nagła akcja w gangu i po prostu potrzebowali ludzi. Musimy niestety jechać tutaj sami i to jest właśnie ten dom. Kurde, niezły dom. Okej, czekamy teraz na gościa. Poszedł. Powiedział, że mamy poczekać, on to wszystko załatwi. Wyciągnie na tego typa z domu po prostu. No i my mamy czekać w aucie, dostaniemy info i jak to wyciągnie, to będziemy mogli pogadać. O, chyba dostałem już informację na telefonie. Tak, tak jak myślałem. Dobra, to idziemy. Dobra, wchodzimy tędy. Ten tutaj. O, oho. Koleżka tutaj stoi. O, witam serdecznie, kolego. Mamy tutaj do pogadania. Może zacznijmy jeszcze raz. Ja tutaj zdejmę maskę. I teraz. Popatrz na mnie i teraz może zacznijmy gadać. No i dobrze, pięknie wstałeś. To możemy porozmawiać. Mam dla ciebie parę spraw, przede wszystkim takich, że co ty do cholery robisz z tym zasranym moim starym szefem? Weź mi to wytłumacz. Działasz dla niego, tak? No to dobrze, ale czyli co, ten mój stary szef chciał mnie wrobić i zlecił ciebie? Czy jak to wygląda? No tak myślałem. Tak myślałem. Czyli po prostu mój stary szef, widzowie, chciał mnie wrobić i zlecił tego gościa. I pod przykrywką, w sensie on sprzedaje różne towary, ale dla mnie pod przykrywką niby chciał coś sprzedać, a tak naprawdę cały czas dowiadywał się o mnie więcej informacji. Wcześniej też byłem jeszcze głupi i naiwny i kupowałem byle co, byle kogo na czarnym rynku, ale teraz już taki nie jestem. Teraz normalnie myślę. Dobra, powiedz mi jeszcze parę informacji o tym gangu, dla którego działasz, z tego jakby mojego starego szefa. Coś więcej o tym powiedz, bo chętnie bym się dowiedział. Dowiedziałem się mega informacji, bo pamiętacie, jak on wcześniej pracował w sklepie, to sklep, w którym on pracował, to była jedynie po prostu przykrywka. Szef po prostu tamten pracował w sklepie tylko po to, żeby zatrudniać nowych pracowników, chwilę z nimi pracować, żeby dostać ich zaufanie i wtedy, jak już z nimi popracuje, to wtedy tych pracowników bierze i każe im po prostu pracować dla nich i w taki sposób dostawał ludzi do gangu. I on jest jednym właśnie z takich ludzi. Ale mi na szczęście udało się go przechytrzyć, no i w tamtym czasie, gdy ja go okradłem, on był po prostu bankrutem, miał mało hajsu, był po prostu takim gównem najgorszym, bo nie miał po prostu hajsu. No i w tym czasie ja go okradłem jeszcze dodatkowo i on wtedy był tak po prostu zadłużony, że już nie miał siły po prostu, żeby dzwonić po policję, robić problemy. Bo on już też wcześniej działał z mafią, był w tym temacie mafii po prostu, no i też dlatego nie chciał po policję dzwonić. No ale po czasie odkuł się, wszystko działa teraz po jego myśli, no i chciał po prostu nas porobić, ale niestety no nie wyszło. Ja się nie dam w kaszę dmuchać. Kolego, ja jestem taki, że po prostu osoby, które zrobią mi coś za złe, ale wiem, że się poprawią, odpuszczam im. Ale ja wiem, że twój szef, mój stary szef, nie odpuści i będzie kazał ci robić wszystko, żeby się mnie pozbyć. Więc żeby chociaż trochę złagodzić tą sytuację, ja też będę musiał się ciebie pozbyć.